Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zembik, OANDA TMS Brokers. Kłaniam się, 8:30. Rozpoczynamy rynkowe espresso w poniedziałek, które potrwa około 15-20 minut. Na początku oczywiście kwestie formalne. Też bardzo proszę Państwa o krótki komentarz, czy jakość dźwięku oraz obrazu jest ok i za moment rozpoczynamy. Informacja związana z ryzykiem związanym z inwestycjami na rynku OTC, na rynku kontraktów lewarowanych, na różnice kursowe, które są w ofercie OANDA TMS. No i też informacja z mojej strony na temat tego, że wszystkie nasze webinary, ale również nasze komentarze, nasze analizy, to co dzieje się obecnie na rynku najważniejszego umieszczamy w zakładce newsy w aplikacji mobilnej, z której mogą oczywiście Państwo w głównej mierze handlować na swoim rachunku. Przechodząc już do wydarzeń bieżących, pozwolą Państwo, że przedstawię Państwu kilka wykresów, które dla Państwa przygotowałem. Zaczniemy oczywiście <clears throat> od sytuacji, jak rynek postrzega przyszłą ścieżkę stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych na moment obecny, jak to się zmieniło w ostatnich dniach. Proszę zauważyć, że aktualnie notowania kontraktów Fed Funds Futures wskazują prawdopodobieństwo obniżki stóp procentowych w listopadzie przez Rezerwę Federalną o 25 punktów bazowych. To prawdopodobieństwo wynosi około 90%. W grudniu rynek zakłada, że Fed ponownie dokona takiej obniżki i to jest szansa wyceniana w okolicach 90%. Chciałbym tu przypomnieć, że no, przede wszystkim zmieniło się to w ostatnich tygodniach, kiedy jeszcze no, rynek zakładał, że ten scenariusz obniżenia stóp o 50 punktów bazowych jest bardzo realny. To po danych, bardzo dobrych danych z amerykańskiego rynku pracy, no, spowodowało, że te oczekiwania na mocniejszy ruch ze strony Rezerwy Federalnej one całkowicie wyparowały. I w tym momencie rynek zakłada, że Fed będzie działał zgodnie z tym, co wskazywały ostatnie wrześniowe projekcje, to co wynikało z wykresu kropkowego. Jeśli chodzi o Europejski Bank Centralny, <clears throat> prawdopodobnie w najbliższy czwartek dojdzie do kolejnej obniżki stóp o 25 punktów bazowych. Tak wynika przynajmniej z sugestii pani Christine Lagarde, która jakiś czas temu wystąpieniu w Parlamencie Europejskim zasugerowała możliwy taki ruch, szczególnie kiedy wskaźniki koniunktury, takie jak <clears throat> PMI, osłabły i kontynuują trend spadkowy. Natomiast wskaźniki inflacyjne też zaskoczyły dość niskimi wartościami i ten zbiór danych, można powiedzieć, jest pewnego rodzaju argumentem za tym, że Europejski Bank Centralny będzie luzował o 25 punktów bazowych, ale jeszcze jakiś czas temu rynek zakładał, że będziemy mieli przerwę. To zostało oczywiście już uwzględnione w wycenie euro, bo euro-dolar jest niżej niż jakiś czas temu. Oddalił się zdecydowanie od poziomu 1,12 i aktualnie jesteśmy w okolicach 1,0930, ten lokalny dołek w okolicach 1,09, 1,0915. Aktualnie rynek zakłada bardzo wysokie prawdopodobieństwo ruchu o 25 punktów bazowych. W czwartek to jest powyżej 97%. Zakłada również, że taki ruch będziemy mieli i w grudniu, a następnie w styczniu i w marcu. Natomiast prawdopodobnie może dojść do czegoś takiego, że jeszcze w tym roku będziemy mieli sukcesywne dwie obniżki, ale w przyszłym Europejski Bank Centralny będzie wyhamowywał te obniżki i będzie bardziej podejmował decyzje jedynie na spotkaniach, na których będzie miał dostęp do nowych projekcji. Takie jest ogólne założenie i być może to zostanie również tu wycenione w tym, co przedstawia ten wykres, co automatycznie mogłoby <clears throat> lekko <clears throat> umocnić euro. Jeśli chodzi o piątkowe <clears throat> dane PPI w ujęciu rok do roku dla Stanów Zjednoczonych wzrosły z poziomu poprzedniego 1,7 do 1,8. To jest ten wskaźnik zasadniczy, wskaźnik bazowy urósł z 2,4 do 2,8, oczekiwano odpowiednio 1,6 i 2,6. Natomiast dynamika miesiąc do miesiąca zmalała w porównaniu do poprzedniego miesiąca i też w porównaniu do oczekiwań w przypadku inflacji zasadniczej. Wypadła ona na poziomie 0, a inflacja bazowa po wyodrębnieniu cen energii i cen żywności uplasowała się na poziomie 0,2%. Więc mamy podbicie w ujęciu rok do roku, w ujęciu miesiąc do miesiąca, <clears throat> no powiedzmy stabilizację, ale no, nie ma tutaj przede wszystkim wzrostu. Jest albo ustabilizowanie się, albo minimalny spadek. Tak wygląda mniej więcej sytuacja cen producenckich w Stanach Zjednoczonych. Usługi wciąż stanowią w tym momencie największy <clears throat> udział w tej inflacji i zarówno konsumenckiej, jak i producenckiej. To jest oczywiście zasadnicza, ale tu jest również wyodrębniona inflacja bazowa 2,8. Jeśli chodzi o indeks Uniwersytetu Michigan, to on niespodziewanie lekko się obniżył do poziomu 68 i 68,9. Natomiast rynek za bardzo nie zareagował na te dane i można powiedzieć, no tutaj nie widać było większej reakcji. W przypadku VIX-a patrzymy, jaki jest sentyment. No, widać, że ten sentyment się trochę poprawia. No to też jest widoczne we wzrostach na ostatniej sesji w Stanach Zjednoczonych. To jest oczywiście również te wzrosty. Dow Jones urósł o 1%, Nasdaq o 0,3, S&P 500 o 0,6. W Europie również mieliśmy dobrą sesję. Rozpoczął się sezon wyników w Stanach Zjednoczonych. Wells Fargo podało wyniki, które były lepsze od oczekiwań. Tesla niestety straciła na wartości, bo duże tutaj rozczarowanie z przedstawianiem szczegółów robotaxi i notowania zaliczyły słabą sesję. Dzisiaj w Chinach mamy dość dobrą sesję, co jest pewnego rodzaju pokłosiem tych zapowiedzi ministra finansów Chin, który pomimo tego, że nie powiedział o żadnych konkretów, no to tutaj obiecał, że będą kolejne działania stymulacyjne gospodarkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oprócz dobrych wyników Wells Fargo również dobre wyniki zaprezentował JP Morgan. W przypadku surowców to w piątek mieliśmy spadek zarówno ropy Brent, jak i ropy WTI. Natomiast aktualnie widzimy, tak, bo to są, przepraszam, wyniki już z dzisiaj. W piątek mieliśmy spadki na poziomie mniej więcej 0,5%. Aktualnie jest to przecena już powyżej 1%. W przypadku złota mamy wzrosty. Dziś jesteśmy w okolicach 2660.
Więc złoto sobie radzi bardzo, bardzo dobrze. Mniej więcej tak wygląda indeks dolarowy, który w ostatnim czasie no, nieco spowolnił tą aprecjację, która trwa mniej więcej od początku października. Notowania dotarły do no, takiego newralgicznego poziomu. Co prawda to są mniej więcej okolice dołków z przełomu 2023-2024, do dołków z połowy, z lipca 2023 to jeszcze tutaj minimalnie zabrakło, ale mimo wszystko no tutaj rynek znalazł takie wsparcie, które koresponduje z tymi minimami z 2023 czy z minimami z przełomu 2023-2024. Ropa Brent, tak jak wspomniałem, aktualnie traci, w piątek również traciła, natomiast oczywiście w październiku ze względu na te wydarzenia na Bliskim Wschodzie notowania ropy Brent zyskały nawet w okolice 80 dolarów za baryłkę. Pozwolą Państwo, że jeszcze przedstawię tutaj platformę MT5, która jest takim podstawowym narzędziem w naszej ofercie. Spójrzmy sobie na złoto. Aktualnie widać notowania 2663 nawet i zbliżają się do historycznych rekordów, które zostały ustanowione tutaj w ostatnim tygodniu września w okolicy 2683 dolarów, więc około 20 dolarów brakuje do wyrównania tych maksimów i myślę, że niebawem tego doświadczymy, szczególnie jeśli Europejski Bank Centralny obniży stopy procentowe, to również będzie wpływało prowzrostowo nadal na złoto. Widać, że na razie ta dynamika wzrostów, ona nie słabnie. Mieliśmy tutaj powiedzmy taką dwutygodniową korektę, która spowodowała, że notowania zeszły z 2683 do mniej więcej 2605 i tutaj mamy taki lokalny podwójny, potrójny dołek, który widać na razie zakończył te spadki. Tutaj mamy coś na kształt takiej flagi i aktualnie wychodzimy górą z tej formacji. W przypadku kabla <clears throat> należy też wziąć pod uwagę to, że aktualna korekta na kablu jest bardzo zbliżona do tej, która miała miejsce która miała miejsce poprzednio, a dokładnie w lipcu oraz na początku sierpnia. Dodatkowo mamy wsparcie horyzontalne, to które tutaj Państwu w tym momencie wyrysowuję. Więc dodatkowo, jeśli rozciągniemy siatkę zniesień wewnętrznych, patrzę, czy tutaj nie wypada jakiś kluczowy poziom. No 38,2 ten poziom zniesienia wewnętrznego, do którego często rynek, który często rynek testuje. No do tego poziomu jeszcze tutaj nam jakiś dystans brakuje. Nie, oczywiście nie, jest to dystans bardzo niewielki, ale on nie wypada tutaj precyzyjnie. No ale mimo wszystko jest możliwość, że tutaj kabel, przynajmniej w krótkim terminie, odbije i no na razie dominującym trendem na GBP USD mimo wszystko jest trend wzrostowy, więc jakby posługując się tą zasadą, no to większe prawdopodobieństwo spadków. No ale korekta, która miała miejsce w październiku i pod koniec, rozpoczęła się pod koniec września, no przyjęła już dość pokaźne tutaj wartości, więc moim zdaniem w krótkim terminie jest tutaj szansa na odreagowanie. No to musiałoby być bardziej związane chyba z osłabieniem dolara. No i zobaczymy, czy dolar odda część tych zysków, które wypracował w ostatnim czasie. Bitcoin cały czas powiedzmy w takiej dużej, bardzo dużej formacji flagi, w takim trendzie spadkowym, który trwa od marca. Duża, duża powiedzmy taka zmienność tutaj miesięczna, ale nie mamy ewidentnego kierunku. Cały czas jest to taka powiedzmy szeroka konsolidacja, która trochę uformowała się w taki trend spadkowy, natomiast w długim terminie widać, że po tym impulsie wzrostowym no, mamy na razie taki przystanek. Szeroka konsolidacja, szeroka korekta, ale no, można ją zaliczyć do takiej dużej korekty wielomiesięcznej formacji flagi, która no, sugeruje, że w długim terminie możemy zaatakować historyczne rekordy i wyjść wysoko w kierunku 8-10 tysięcy dolarów za jednego bitcoina. Tak aktualnie wygląda sytuacja. No i jeśli chodzi o ropę Brent, proszę zauważyć, że na razie te wzrosty trochę spowolniły. Mieliśmy w ostatnim czasie oczywiście podwyższoną zmienność po tych mocnych wzrostach na początku października. Też mieliśmy dynamiczną korektę, która miała miejsce 8 i 9 października, czyli w ubiegłym tygodniu.
No i teraz tutaj otwarcie jakąś luką spadkową, ale teraz rynek trochę odrabia te zaległości, ale w sposób na razie nieznaczny. Mamy oczywiście lukę spadkową na ropie. Zobaczymy, jak notowania będą przebiegać dalej. No i DAX na końcu po bardzo wąskiej, bo po bardzo płytkiej korekcie notowania dotarły do wsparcia horyzontalnego, czyli tego poziomu, który koresponduje tutaj ze szczytami z połowy maja i ze szczytami z przełomu z początku września i końca sierpnia. No i wszystko wskazuje na to, że niebawem znajdziemy się blisko historycznych rekordów, co oczywiście z jednej strony rodzi ryzyko większej przeceny i realizacji zysków, ale też pokazuje, że mogą tutaj mimo wszystko siła byków może wziąć górę i wyjdziemy na nowe historyczne rekordy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, życzę udanego tygodnia, miłego dnia, udanych inwestycji i jutro w imieniu Adama Koreckiego zapraszam na godzinę 9. Dziękuję raz jeszcze, kłaniam się i do usłyszenia.